Chcesz zmian? Zmień spożywaną wodę. Jesteś przecież tym, co pijesz. Oddziaływanie wody na organizm zależy od stężenia rozpuszczonych w niej soli, m.in. magnezu i wapnia. Składniki mineralne występują w wodzie w formie jonowej, dlatego są dobrze przyswajane przez organizm i stanowią jedno z istotniejszych źródeł pierwiastków, zwłaszcza tych niedoborowych w Twojej diecie. Takim pierwiastkiem jest magnez, będący substancją wręcz życiodajną. Magnez jest czwartym pierwiastkiem pod względem występowania w organizmie. Bierze udział w aktywacji ponad 300 enzymów, w syntezie białka, budowie kości i zębów, przewodnictwie nerwowym oraz w kurczliwości mięśni. Magnez zwalcza podatność na nowotwory, przeciwdziała miażdżycy, jak również usprawnia funkcję komórek. Magnez to Twój sojusznik. Nadmiar stresu, życie w biegu, nieodpowiednia dieta – oto recepta na niedobór magnezu. Jego deficyt odbija się na zdrowiu niemal całego organizmu, uniemożliwiając właściwe przyswajanie składników odżywczych. Skutki tego deficytu mogą być bardzo groźne, a niekiedy, zwłaszcza przy późnym rozpoznaniu, prowadzą do poważnych schorzeń. Jon magnezu jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania większości naszych organów, a w szczególności serca i nerek. Utrzymywanie urozmaiconej diety z dostawami niezbędnych substancji, w tym magnezu, wiąże się z 22% zmniejszeniem ryzyka śmiertelnej choroby niedokrwiennej serca. Praktycznie każda dolegliwość jest związana z niedoborem magnezu, ponieważ jest to minerał niezbędny do utrzymania stabilności elektrycznej każdej komórki naszego ciała. Niedobór magnezu może być przyczyną większej ilości chorób niż jakikolwiek inny składnik odżywczy. Ponad 60% Polaków cierpi na niedobór magnezu, ponieważ nie spożywa jego dziennej rekomendowanej dawki. Magnez jest czerpany z pożywienia w około 15 do 45%, jednakże ten pochodzący z wody jest 30-krotnie łatwiej przyswajalny. W związku z tym, że woda może być znaczącym źródłem magnezu w diecie, zadbaj o jego stałą podaż przy okazji uzupełniania dziennego zapotrzebowania na płyny. Dobrym pomysłem może tu być woda kranowa celowo wzbogacana w ten minerał.